Dzisiaj będziemy rozmawiali ze strażakami z Ochotniczej Straży Pożarnej z Koźminka. Myślę, że już weteranami naszej straży, z panem druhem Tadeuszem Marszałem i panem Mieczysławem Piekarskim. Między innymi uczestnikami pożaru w Kuźni Raciborskiej w 1992 roku. Ale najpierw wydaje mi się, że zaczniemy od początku, jak to właśnie wyglądało od początku i może, nie wiem, tutaj pan Piekarski by przedstawił, jak to się zaczynało, jego początki ze strażą od dzieciństwa pewnie, zapewne z pokolenia na pokolenie, jak to często bywa w ochotniczych strażach pożarnych.
No, moje dzieciństwo zaczęło się w straży od 64 roku, nie? Ojciec mój pracował wtedy jeszcze w GS-ie, był kierowcą samochodu drzew z GMC. No i także trochę mi pomagał w straży, nie?
Mhm.
No i na stanie akurat mieli Stara 20, Star 20 to był wtedy, nie?
20, 20.
Star 20. Ja byłem po Wawrzyniaku. Wawrzyniak odszedł, no i ja wszedłem i weszłem jako kierowca mechanik w 64 roku. A oczywiście <clears throat> jednocześnie chodziłem do samochodówki do Kalisza, nie?
Rozumiem. I to jeszcze ten skrzyniowy Star 20, ten pierwszy z motopompą.
Skrzyniowy, no.
Skrzyniowe.
U nich był przemalowywany na czerwono, założona była syrena, bo to był normalnie cywilny samochód, nie? Był przerobiony.
Tak, na samochód jeszcze zamontowałem tę beczkę taką tą 1000 litrów, <clears throat> motopompę i do pożaru my tak jeździli, nie?
Mhm.
No pożaru było wtedy więcej, nie? Jak teraz, nie?
Jak, nie wiem, jak największy pożar, albo pierwsza akcja, albo to, co pan pamięta, jakie pierwsze zdarzenie.
No to Żychów.
Gdzie?
Żychów ten duży pożar, co był.
Żychów i później Janków.
No i później Janków, no przy Jankowie
Żychów i Janków.
Janków ten tutaj koło Morawina?
to duży. Tak, za Morawiny. Tam z Morawina, z tego zbiornika przeciwpożarowego ciągliśmy wodę do Jankowa na przepompowywanie, nie? Zbiorniki stały i to ja byłem na drugim przepompowywaniu z chłopakami.
Mhm, mhm. A pan w którym roku zaczął ze strażą?
No ja w 67 to już poszłem do wojska.
No i ja tak samo do wojska poszedłem.
No.
I mnie zastąpił Stasiu ten Małecki.
A ja w 60. August Małecki, co się zabił, tym starym się potem zabił.
I wtedy jak ja poszedłem do wojska, on tym samochodem pojechał, miał jechać, bo paliwo, to my tankowali w Kaliszu, w tym, nie w CPN-ie, w
CPN.
W straży.
straży. A straż jeszcze była wtedy tu, gdzie ryneczek jest, koło Tęczy.
Mhm, no tak, tak, tak.
No i tam tak, ja poszedłem do wojska, a on jechał tym samochodem, to była zima. Zimą jechał do tego, po to paliwo i w poślizg, tak.
Po paliwo i po cement.
I w poślizg spadł i uderzył w drzewo tutaj na krzyżówkę.
Krzyżówka, krzyżówka.
Także szkło jakby tu weszła szyba przednia, to był czubkiem głowy wyszło.
Mhm.
No i później po co? Po wojsku pewno rok miałem przerwy i później zacząłem znowu pracować jako druh normalnie. Byłem czy zaraz, jak to już było Tadek? Czy wszedłem? Na prezes?
Nie no, wszedłem w straży, to należeliśmy przed wojskiem.
Nie.
No i po wojsku normalnie już, normalnie tak jakby było, tylko że tyle, że bo co byliśmy w wojsku, się nie uczestniczyło, bo było się w wojsku.
I po wojsku.
Mhm. A to panowie, nie wiem, na etatach, czy jako jeszcze jako kierowcy? Jak to wtedy wyglądało?
Normalnie jako kierowcy byliśmy, tylko z tym, że no, Czesiu Białek, taki był tu Czesław Białek, który się opiekował później samochodem po Stasiu Małeckim.
Mhm.
Mhm.
Czesław Białek.
Mhm.
No i jak jego nie było, to my jechali. Albo Piekarski, albo ja jechałem. I Kaczmarów jeszcze Antoni jeździł przecież.
Tak. No, a tak, Kaczmarek też.
No, kto jeszcze jeździł?
A ja od 1 stycznia 67 roku w Koźminku taka umowa tu była zawarta między mną a strażą. Miałem wynagrodzenie 227,50.
A to, że pan był dyspozycyjny i opiekował się sprzętem.
Nie, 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 nie. To był, opiekował się sprzętem.
Opiekował sprzęt.
Aha.
Kierowcą był takim i za opiekę na sprzęcie dostawał wynagrodzenie.
Mechanik, kierowca. Mhm, mhm.
To może już nie to mówię.
No, to też sobie i panowie jeszcze.
A ja zacząłem w straży później w 78. Jako kierowca byłem przyjęty w Kaliszu. No i tu miałem cały teren Koźminka.
Ale jako w Kaliszu?
Byłem w Kaliszu dostawałem wypłaty.
Przez...
W Komendzie Wojewódzkiej byłem zatrudniony, a pracowałem w Koźminku i miałem teren gminy jako kierowca konserwator.
Aha. Aha. Aha.
Także motopompy, wszystko pode mnie to podlegało, żeby naprawiać.
A ja wszedłem wtedy po śmierci Boguckiego, to wszedłem na prezesa już, nie?
No bo to...
No.
Aha. Który to był rok?
To był, kurde, to
Mniej więcej.
No ja też nie pamiętam.
latami. To bym musiał zobaczyć, kiedy tam było, nie?
I co panowie, w 72 roku przychodzi babcia na autopompie. 72 czy 74?
Pierwszy, w 71 przyszła.
Tak?
W 71 przyszła babcia. Co Więckowski
Stary 25.
przeprowadzał z tym. Z Ceśkim Białka i Tadek Kałacha jeszcze po niego byli. Przychodzi babcia, no to już był sprzęt.
O, to jeszcze, jak ja byłem w tym czasie zaraz od 64 roku, to taki Opel tu u nas był, wiesz?
No tak, to jest ten, który po wojnie.
Ten Opel był i tam tego Opla to sprowadził mój ojciec, Pawlaczyk i teraz albo
Może i Maniszewski.
Maniszewski pewno i Durman pewno. Nie, Durman nie, Durman to był później. <clears throat>
Falkowski może.
Czy może Falkowski. I ten samochód był niesprawny, także był nawalony tylny most.
A on miał dwa napędy, przedni i tylny.
Mhm, mhm.
W środku takie było na koła, ale tych kół to już nie było, bo ukradli już tam, nie, bo to po wojnie. Ukradli to, no ja więc co, z ojcem moim jeszcze, ojciec mój żył, to my przerobili. Z tyłu ten most przełożyliśmy, z przodu most my przełożyli na tył. Także, bo na przodzie był, to bardzo szarpało kierownicą, bo to wiesz, nie?
Mhm, mhm. Żeby to na tył.
Nie szło tam. No i ten, no jakiś czas, długi czas było jeżdżone. Dopóki ja do wojska nie poszedłem. Później jak do wojska poszedłem, to oni go wzięli i sprzedali. Kto go sprzedał, to nie wiem dokładnie.
Kupił Sobczyńskiego z chleba.
Gdzieś coś z chleba?
On podobno tam stoi ten samochód jeszcze. Gdzieś tam z tyłu.
A panowie, najtragiczniejsze zdarzenie z tego okresu takiego, nie wiem, lata 70., 60., pierwszy to taki mój wiek wtedy, może było wojsko, no to się 60 lata.
Co tam było takiego?
Nie wiem. No co, duże pożary były i po dwa, po trzy razy dziennie się wyjeżdżało.
Tak, no jeszcze z niego przyjechał i za godzinę, dwie następny był.
Tak. A na wieczór wyszliśmy na remizę, tam taka była wieżyczka i tylko się patrzyło, gdzie są urny. Tak się paliło.
Tutaj u nas na rynku, jeszcze na rynku.
Na rynku, w starej remizie. Bo były dachy pod słomą wszystko. Stodoły drewniane, wszystko pod słomą. Dzisiaj to wszystko wymurowane pod eternitem. Ja przedtem tylko patrzyli, bo jak burza była, to w Koźminku zagrzmiała, w Pietrzykowie się paliło. To tak było.
Stogi, nie stogi, wszystko leciało.
Wszystko szło.
To co, może byśmy przeszli już, nie wiem, lata 80., start 244. To już wtedy epoka staru 244. 81, drugi?
Ja jak się przyjąłem już na zawodowego, nie?
Mhm.
To miałem babkę. No ten Star 25. I potem kapitan Raszewski był komendantem rejonowym. Zaproponował odbiór tego samochodu 244. A ja po niego byłem, tą babką byłem, bo ten samochód był w naprawie w Starachowicach. I ja po niego swoim tym samochodem, tym 25 starym, pojechałem do Starachowic po ten samochód z kierowcą z tego, z Romanem Cichym z Opatówka. My go przeprowadzili do Kalisza i jakoś za tydzień ten samochód dostałem. Z Kalisza do Koźminka przyszedłem.
No i pojechali na powódź wtedy.
No i pojechałem.
Powódź w Wrocławiu chyba. Nie.
Nie, powódź to ja byłem w 97. To dostałem, to byłem samochodem, proszę pana, tym co teraz jest 266, tylko to była skrzynia.
2, 6, 6. Skrzyniowy.
Mhm. A tak.
To ja na powodzi byłem wtedy, no.
Jeszcze przed karosacji.
No powódź, a przedtem była Kuźnia Raciborska, nie? 92 była Kuźnia Raciborska.
No ale po powodzi my akurat ten samochód wyprowadzili do tego, do karosacji, do Kielc.
Do Kielc, no.